Witam serdecznie. Jak długi weekend, to postanowiliśmy, że wybierzemy się na wycieczkę. Ale nie taką zwykłą, tylko na drezyny, bo jest to całkiem fajna atrakcja, jak się okazało. Te drezyny znajdują się w miejscowości Staniszcze Wielkie. Jest to około sześćdziesiąt kilometrów od Opola, trzydzieści siedem od Kędzierzyna-Koźla. Gliwice, Zabrze, Częstochowa, około godzina trasy. Także jak ktoś miałby ochotę, to naprawdę warto, bo jest to całkiem fajne przeżycie. Wkoło cisza, dużo ptaków, jakieś zwierzątka się pojawiają. Ogólnie nie wygląda to najgorzej. Długość trasy to sześć kilometrów. Bilety osoba dorosła trzydzieści dwa złote, grupy zorganizowane dwadzieścia osiem, dzieci do lat trzech za darmo. Yy, bilet rodzinny sto dwadzieścia złotych, to jest dwie plus trzy osoby. Cała trasa to sześć kilometrów, trwa około godziny i ktoś pomyśli, łe, godzinę jechać, żeby godzinę sobie pochodzić. To jest o tyle fajnie, że dwa kilometry dalej jest spływ kajakowy rzeką yy, Mała Panew. Jest pięć tras do wyboru. Najkrótsza trasa ma cztery kilometry i też około godziny, a najdłuższa bodajże osiemnaście kilometrów i czas trwania pięć sześć godzin. Wypożyczenie kajaka na dwie osoby to jest sto złotych. Także jak ktoś lubi takie klimaty, to cały dzień może sobie fajnie zorganizować. Wkoło jest kilka punktów gastronomicznych, także po wysiłku można się zregenerować. Jak dla mnie bardzo fajny wypad na weekend. Staniszcze Wielkie. Pozdrawiam.